Młodzi mężczyźni, młode kobiety. Czy urologia i ginekologia estetyczna nie są dla nich? Moim zdaniem są. No oczywiście, że tak.
Są, jak najbardziej, jak najbardziej są.
Z czym przychodzą do ciebie dziewczyny?
Blizny po porodach drogami natury, blizny po cięciach cesarskich, gorsza jakość współżycia po porodzie, która nie zawsze musi być związana z tym, że pochwa jest luźniejsza. Głównie to. I zmiany typu kłykciny kończyste, brodawki, włókniaki. W sumie u młodych kobiet to jest najczęściej. Niejednokrotnie zdarza się też suchość pochwy, bo to nie jest dolegliwość zarezerwowana tylko dla kobiet w okresie okołomenopauzalnym. A co z facetami młodymi?
No, faceci, tak jak ty powiedziałeś, kłykciny kończyste na pewno. Poprawa wyglądu prącia. Część młodych mężczyzn nie jest zadowolona ze swojego prącia. Chciałyby poprawić napletek. U części, którzy rozpoczynają współżycie, na przykład zdarza się krótkie wędzidełko, zerwanie tego krótkiego wędzidełka, no i wtedy trzeba wykonać operację plastyczną. No i oczywiście wytrysk przedwczesny, który można poprawić właśnie stosując kwas hialuronowy, podając go do żołędzi.
Ale jeszcze o jednej ważnej rzeczy nie powiedzieliśmy i to zarówno młode, jak i starsze kobiety, wiek tu nie ma znaczenia, labioplastyka. Czyli coś, co w sumie najczęściej chyba sprowadza kobiety do lekarzy zajmujących się ginekologią plastyczną, czyli przerost warg sromowych mniejszych.